Cześć widzowie, jak co tydzień witam Was wszystkich w przeglądzie oferty z Kauflanda. Oferty narzędzi Parkside. Od czwartku 19 lutego do środy 25 lutego obowiązuje poniższa oferta, a my sobie przyjrzymy, zobaczymy, co też ciekawego w Kauflandzie możemy kupić, jeśli chodzi o Parkside'a. Na sam początek myjka ciśnieniowa model PHD 110 G2 z ciśnieniem roboczym 8 MPa, czyli 80 barów. Myjka mała, zgrabna, poręczna, prosta w obsłudze, 199 zł. Możemy dokupić dysze ciśnieniowe różnego rodzaju, ale o tym za moment. No Kaufland w tym tygodniu idzie naprawdę na bogato. Na sam początek nowość w ofercie, ja przynajmniej nie widziałem tego kompresora dwucylindrowego, kawał solidnej maszyny. 2200 W mocy, 50 litrów pojemności, no solidny, solidny kompresor. Cena, no powiem tak, ciężko mi się odnieść do tej ceny, bo 699 zł to nie jest mało. Jakbym prosił Was o opinię, dla tych, którzy korzystali z podobnych sprzętów, to jest kompresor o maksymalnej regulacji do 10 barów, efektywna wydajność 7 barów, 148 litrów na silnik dwucylindrowy z układem smarowania olejem, czyli zapewne musimy tutaj też dbać o olej. Ładnych 10 lat temu miałem taki kompresorek, ale polskiej firmy, bardzo fajny, sprawdzał mi się rewelacyjnie, ale kupowałem go wtedy za połowę tej ceny. Nie wiem, jak jest teraz, ciężko mi powiedzieć, więc dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o tym kompresorze. No wygląda naprawdę zacnie, takie czarne malowanie z czerwonymi wstawkami, duże kółka, pewnie będzie się fajnie to przewoziło. No a taki kompresor naprawdę, jak ktoś ma domek jednorodzinny, przydaje się bardzo często, wbrew pozorom. Bardzo pompowanie opon, ale można sobie kupić narzędzia na sprężone powietrze i wtedy idzie ta robota znacznie szybciej. Z kolei za 299 zł będzie akumulatorowy młot kombi model PH PKHAP 2058A1. No długie mają te nazwy. Może by trzeba było to trochę uprościć. Młot dosyć mocny, bo według tej gazetki ma 5,8 Joula, wbudowaną lampę LEDową roboczą, liczbę uderzeń od 0 do 800. Oczywiście musimy tutaj mieć akumulator. No ja polecam przynajmniej ósemkę, 8 Ah, wtedy ten młot daje naprawdę radę. No i cena 299 zł. Fajny sprzęt, fajnie działa, często przyda się na budowie. Ogólnie widzę, że tu jest sporo czarnego Parkside'a. To jest to, co lubię. Parkside Performance, rewelacja.
Zestaw szczypiec za 40 zł, również czarne, lub zestaw wierteł lub dłut za 25, więc jeśli kupimy sobie taki młot, możemy sobie od razu dokupić do niego dłuta na SDS. Co my tu mamy jeszcze? Akcesoria do obróbki drewna, metali lub na 4 dychy różnego rodzaju końcówki do multitoola na przykład. Za 50 zł torba na narzędzia, szkoda, że pusta. <laughs> Jakiś czas temu kupowałem taką torbę właśnie Parkside'a, no to była wypełniona po brzegi narzędziami i była tańsza. No tutaj mamy 5 dych, nośność maksymalna, jemność 30 litrów. Fajne zielone malowanie, takie zielono-czarna kolorystyka. Piła szablasta, model PPFS A1 o mocy 1200 W na przewód. Niestety przewód co prawda 5-metrowy, 199 zł. Osobiście radziłbym jednak kupić wersję akumulatorową, no bo taką piłę szablastą wykorzystujemy najczęściej w trudno dostępnych miejscach, tam gdzie ciężko jeszcze przeprowadzić przedłużacz, a te zestawy nawet 40-woltowe nie są zdecydowanie droższe od tej. Mamy też frezarkę wielofunkcyjną i to jest super sprawa, 199 zł. Pewnie bym kupił, gdyby nie to, że mam już tą wersję zieloną. 710 W mocy, 5 metrów przewodu i 6-stopniowa regulacja. No i tutaj w porównaniu do tej piły to urządzenie raczej w jednym miejscu. Nie biegamy z nim, tylko stół roboczy, jakieś elementy, więc tu spokojnie można na przewodzie pracować. Piła radziłbym w akumulator. Tu jest ciekawa rzecz. Lampa robocza model PALS 50B1 i powiem Wam, że wygląda naprawdę ciekawie. Strumień świetlny 5000 lumenów, maksymalne łączne obciążenie sieciowych gniazd wtykowych około 2500 W. Ale ile to ciągnie? 249 zł. Świeci nam dookoła 120 cm wysokości. Także dosyć, dosyć duża ta lampa. No nie wiem, czy się na nią nie skuszę. Jest też akumulatorowy reflektor boczny, roboczy, model PALA 4000B1. 129 zł i 40 W mocy. Jest też akumulatorowa wkrętarka udarowa za 179 zł z maksymalnym momentem obrotowym 200 Nm. Fajny, mały sprzęcik, model PDSSAP 20LID3 i obok za 149 arka PABSP 20LIC4, 21 poziomów momentów obrotowych i maksymalny moment 60 Nm. Fajny sprzęt na start, jeśli nie macie wiertarków krętarki. No i laser krzyżowy. Z wiele osób polecany, sprawdzony. Cena jedynie trochę wysoka, bo 249 zł no koszt akumulatora. Tu najlepiej sprawdzą się małe akumulatory 2 Ah lub te nowe czwórki. Czas niwelacji około 4 sekundy, zakres roboczy do 30 metrów. Zalecany akumulator jest co inny, ale tutaj uważajcie na wagę i gabaryty w takich miejscach. Gdzieś na statywach to te większe akumulatory, wiadomo, będą działały dłużej, ale będą Wam przeszkadzać i no trochę utrudniać montaż. No ale cena wysoka. W tej cenie mam kompletny zestaw na przykład na AliExpress sprawdzonych laserów z całym osprzętem. Więc no tutaj do rozważenia. Akumulatory i ładowarki. Zaczynamy od ładowarki akumulatorowej, tej Smart z mocą 300 W i prądem ładowania. Dawno na tą ładowarkę poluję, ale trochę w niższej cenie. 129 zł to jak na ładowarkę według mnie zdecydowanie za dużo. Akumulator Smart za 129 zł, to jest ta wersja cieńsza. I akumulator 8 Ah za 199 zł, więc no w przeliczeniu na amperogodzinę zdecydowanie lepiej wybrać ten. No i wszelkiego rodzaju ubrania. Nie wiem jak wy, mi osobiście te ubrania Parkside'a no nie pasują, są za małe. Szkoda, że nie ma większych rozmiarówek. Przykład Jula. Jula to jest hit, naprawdę spore, duże rozmiary. Tutaj niby jest 62, ale w praktyce te 2XL jest no, dosyć małe. Małe, małe to są rozmiary. Tym bardziej, że mi się jeszcze osobiście nie zdarzyło przyjść do Lidla i znaleźć nawet ten duży 2XL, 3XL. Nigdy tego nie ma, nie wiem, co się z tym dzieje. Przeważnie są małe S-ki, M-ki, czasami L-ki. No a tutaj mam i skarpety, i t-shirty. Nie będę tego wszystkiego omawiał, bo no, to też nie jest omawianie ubrań. Torba za 8 zł. Czego to z Parkside'a nie ma. No i mamy tutaj pilarkę łańcuchową spalinową za 290 zł i widzę, że zaczyna się też sezon ogrodniczy. I jeszcze to ciekawa rzecz, za 3 dychy ostrzałka kamienna, mam ją, tutaj są z tego co pamiętam, które różniły się gradacją. Ten jeden miał kamienie 1000 i 6000, drugi 400 i 800 z tego co widzę. No i osobiście wybrałem ten z większą gradacją. Urządzenie czyszczące za 80 zł, a za 60 końcówki to sobie podpiąć do naszej myjki ciśnieniowej.
Za stówę bez grosza ostrzałka do łańcuchów PSG 85C2 <clears throat> do ostrzenia właściwie wszystkich łańcuchów pił o rozmiarze 1/4. Tak, osobiście radziłbym jednak używać ręcznych ostrzałek, nauczyć się porządnie ostrzyć, a z tego typu sprzętów korzystać w ostateczności lub do wyprowadzania naprawdę zużytych łańcuchów. Dlaczego tak mówię? Tutaj łatwo o pomyłkę. Niewprawny użytkownik może bardzo szybko uszkodzić łańcuch, hartować go lub stawić źle kąty i wtedy robi się problem. Przy ręcznym ostrzeniu dzieje się to zdecydowanie wolniej, mamy większą szansę na... Ciężko tutaj zepsuć ten łańcuch, a i tak korzystamy z ręcznego ostrzenia. Mało kto <clears throat> może sobie pozwolić na zabieranie tego typu sprzętu, plus jakiś jeszcze powerbank i odpalanie tego w terenie. Więc jako takie uzupełnienie jak najbardziej, ale polecam nauczyć się ostrzyć z ręki. No i ogrodowe królestwo. Tutaj chyba jeszcze przeoczyłem ten foliowy. No nie szkodzi, tutaj jest tego znacznie, znacznie więcej. Szklarnia za dwie stówki, elektryczny odkurzacz, dmuchawa do liści. Nie wiem, czy teraz to jest za, ale za stówkę jest. Do tego zestaw pojemników do upraw i to jest całkiem fajnie zrobione. 20 zł. Tutaj mamy 4 zestawy. Możemy sobie przygotować rozsady, na przykład pomidorków, tak żeby na wiosnę już ruszyć z sadzeniem. Fajnie też wyglądają te zestawy do upraw sadzonek, takie designerskie. I konewka za dychę. I że to cała oferta. No powiem tak, zdecyduje mi się ta strona z czarnym Parkside Performance'em. Jest tutaj tego sporo. No głównie ten kompresor dwucylindrowy mi chodzi po głowie. Cena trochę wysoka, ale dajcie znać. I ta lampa robocza. I ją pewnie pojadę zobaczyć na żywo. A na dzisiaj to tyle. Subskrybujcie, lajkujcie, aby być na bieżąco. Zostawcie ciekawy komentarz. Trzymajcie się. Cześć.